Jaki charakter ma pieśń? Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za. Jaki ma to charakter? To jest kościelna pieśń? Kto nam te pieśni wprowadził do kościołów? No oczywiście, że nie Jan Paweł drugi, ale po co to robiono? Bo na kanwie wiary katolickiej bardzo łatwo może się urodzić papolatria. A to jest rodzaj bałwochwalstwa. Lubił tę pieśń? Lubił. No to grajmy ją. Ja pamiętam czas, no jestem rocznik, który jestem. Każda msza tak zwana z udziałem młodzieży. Tam, tam. C-dur, jak to tam szło? C-dur, D-dur, G-dur, no jeszcze tam miejsce, na co musiało być, na A-dur, tam, tu. To jest po prostu, dzisiaj się na to patrzy. I Salezjanie taki, ta, taką formację młodzieży, taką orkę, taką młóckę młodzieży przeprowadzili. I ksiądz marszałek. Ja mam też w swój, swój, swój tym, tym, w tym, w tym udział. Yy, grałem na gitarce przy ambonie, przy swoich ślubach wieczystych. Grałem na gitarce w Saint Edmund's Church w Londynie. Ludzie zaklaskali. A ja pokornie z głową spuszczoną schodziłem. Mea culpa, mea culpa, mea culpa. Zbrodnia.